Witam. To jest moje akwarium. Tak się prezentuje z daleka, a tak z bliska. Tutaj o, ten trawnik to jest Eleocharis acicularis czy acicularis, coś tego typu. To jest Microanthemum umbrosum obok. Słabo rośnie, wymaga długo światła. A tutaj widać, ile mam bazaltu, a ile ziemi. Pod spodem tutaj widać kawałek jeszcze gliny piaszczystej, nie piasku gliniastego, tylko gliny piaszczystej. Z roślin jeszcze o, tam w tle kryptokoryny brązowe. Tutaj coś, nie wiem, nadwódka dębowa czy coś takiego. Rotala zielona, rotala czerwona. Pełno limnoflory, limnofilii właściwie, tak to się nazywa. Tutaj ta paproć i niżej jest taka mikrozorium Widelow chyba. O, to jest jakaś tam nadwódka dębowa, trochę liści z dołu straciła, krzak jest, ale te się trzymają nowe, pokryta zielenicami. Za tym widać o, jednego z moich ślimaczków, wylot filtra, który rozdmuchuje dwutlenek węgla. Tutaj śmigają danio, które zawsze mają to do siebie, że z danio malabarski, chyba pręgowanych, albo malabarski i danio tęczowy. Zawsze jak kupię, żeby były pary po dwie, to jeden z tego gatunku i jeden z tego zawsze zdychają, nie, po jakimś czasie, nie wiem dlaczego. O, tutaj jeszcze lotos. Dostałem taki, powiedzmy, marnego lotosa, cebulkę wsadziłem. Myślałem, że już nic z tego nie będzie, ale po 3 miesiącach zaczął puszczać liście. Teraz po restarcie identyczna sytuacja. Tutaj u góry jest pelia obrośnięta nitkami. Trzeba by było potraktować je wodą utlenioną albo kwaskiem cytrynowym, żeby tego się pozbyć. No światło to są 3 razy 12 W, chociaż nie wygląda. 3 razy 12 i tutaj z boku ta taka świetlówka, która będzie zastąpiona LEDami. Przyjdą chyba 7 LEDów z przodu w linii na pierwszy plan i tam, żeby boku doświetlić kilka, żeby było 11 W, a to się wyjmie.
No o, tutaj jest właśnie ta mikroantenum w takiej lepszej kondycji, która dobrze jest naświetlona. No generalnie chciałbym, żeby tutaj ta trawka z przodu, ten Eleocharis się rozrósł, ale jest ciężko, ciężko stagnuje. Praktycznie go kupiłem już chyba z 7 miesięcy temu. Kupę kasy za niego dałem, tak samo jak za ten mikroantenum. A rotale kupiłem na wyprzedaży za złote 50 zagloniona na wymarciu kawałeczek. Do kwasku cytrynowego wpakowałem, urosła. Już facet mi nie chciał więcej sprzedawać, bo normalnie kosztuje 3 dychy u nas w sklepie. No i generalnie chciałbym jakoś tutaj, żeby to nabrało sensu i wyglądu. I żeby z roślin, żeby były rośliny, które no, żeby nie zarastały powierzchni tafli, żeby miały dostęp do tego. O, z tyłu tu jeszcze jest wąkrotka, rzeżucha lirowata, trochę nurzańca, kryptokoryny, tu moje brzanki, a tutaj sobie śmiga mój Henryk, tak go nazwałem, największy. Jako tako żyje właśnie. I tutaj, co ciekawe, on ma uszkodzoną, tutaj może będzie widać muszlę, nie wiem co się działo, ale coś tutaj wlewałem, co było, co miało istotny wpływ na budowę muszli tej ampularii i jak także innych. Nie wszystkie przeżyły. One są jakby takie trochę lekko przezroczyste te muszle. Nie wiem co im jest. Tak to się w całości prezentuje. No niby fajnie, bo jest dużo roślin, ale jak się zacznie człowiek temu przyglądać, to jest chaos. To jeszcze mój filterek wsadzony do tego, bo zaczął coś wodę ostatnio puszczać. Crystal Profi E901. Ale tylko co, jak nim potrząsnę, to puszczę parę kropel. Jak nie ruszam, to jest wszystko ok. Testuję go po prostu, czy nie puszcza tutaj. No i standardowo butelka. Tutaj generalnie stoi jeszcze obok filtr tradycyjnie. No i pełne okablowanie. O, tutaj odkurzacz, ale on nie służy rybom. Okablowanie tradycyjnie. Tu jakiś jeszcze inny krewny Henryka. No, trzeba z tyłu wyczyścić generalnie szybę od zewnątrz, przykleić czarne tło, które leży w szufladzie. I tutaj znowu już może tego nie widać na zdjęciach, ale pojawiają się zielenice kolonijne. Nie jest to w każdym razie pył, schodzi trudno. Zawsze pojawia się po daniu plantamin.
A daję 15 kropel codziennie, to jest niecały 1 ml, chyba 0,8 ml. No i ja raz na jakiś czas pstryknę coś tam żelaza, niedużo, odrobinę. Przypuszczam, że mniej więcej niż 0,1 tygodniowo powiedzmy, bo te jednorazowe dawki są mniejsze dużo. No i zawsze po podaniu żelaza pojawiają się zielenice kolonijne. Nie od razu, ale na przykład drugi, trzeci dzień. Z tyłu jeszcze jest mikrozorium, takie, nie wiem, liście się robią brązowe, może mi się uda to uchwycić. Dziurawe, ale spuszczają nowe na liściach. O, widać to może tutaj przyczepione na takie przyczepy. No szkoda, bo to jest bardzo ładne, się to generalnie rozrasta, ale coś mu szkodzi ewidentnie. Nie wiem, co to może być. Z tyłu jeszcze planuję zrobić taki kącik. O, bo tu jest coś takiego. Jest takie ceramiczne coś. Na tym jest mech, który dogorywa, ale co jest, na tym jest tak zwana chyba sałata, ten subwar, ten stan, coś tam, coś tam, mech i on dobrze sobie tu radzi. No i tutaj kącik, który planuję jeszcze wysypać piaskiem, bo dużo osób mi zarzuca, że kirysy mają niewłaściwe warunki, bo lubią przesiewać piasek, no to będą miały piasek. Tutaj będzie taki kącik dla kirysów, gdzie by mogły sobie tam grzebać w tym piachu. No i nie wiem, co tu jeszcze. O, i ten dyfuzor tutaj właśnie, zobaczmy, jak on lecą tam bąbelki. Pisałem o tym dyfuzorze i nie wiem, nie leci z całej powierzchni, tylko tak punktowo, chociaż teraz myślę, że się poprawiło. Bąble są no dosyć drobne, nie wiem, czy powinny być drobniejsze. pH generalnie poniżej 7, 6,8, 7,0 nad ranem, 6,6, 6,4. Ryby się trochę duszą, trzeba im rano napowietrzacze załączyć, bo inaczej mogą kipnąć. O, i ten Eleocharis robi się, liście się robią brązowe. No i stagnuje tutaj, widzę, gdzieś spod tego bazaltu płynęło, ale się nie przejmujemy tym. Generalnie pilnuję, żeby ryby mi tu nie zdychały. Chociaż ostatnio neony miałyby chyba pleśniawkę, jednego mi się udało uratować, ale nie wiem, czy nie kipnął czasami. W każdym razie pożył 2 tygodnie dłużej, z reguły 3 dni po rybie było. Generalnie widać, że po obniżeniu twardości węglanowej do 5 i ogólnej no, do 10 powiedzmy, która skacze znowu 12 miałem wczoraj, nie wiem, co tam podnosi. No one się lepiej poczuły. Pływają bardziej żwawo, ochoczo i nie są schowane w tych krzakach. No i to byłoby na tyle. Proszę o jakieś sugestie. Dzięki.